Jaką długość powinny mieć treści? Bo jest takie przekonanie, że długie treści nie sprzedają, trzeba robić krótkie treści. Krótkie filmy wideo, krótkie treści.
Krótkie posty.
No, a teraz zobacz.
Ja na przykład bardzo często czytam długie treści.
No, zobacz, takie pytanie do odbiorców. Jak cię bolały plecy albo głowa przez kilka tygodni, nie wiedziałeś, co ci dolega, byłeś skłonny poszukać pomocy, poczytać, zaangażować czas, żeby ten problem rozwiązać, jak już naprawdę nie mogłeś wytrzymać? I odpowiedź brzmi tak, no mieliśmy. Jak ktoś kupował samochód, albo mieszkanie, albo jak, załóżmy mężczyźni głównie, tak, kupowali jakieś sprzęty. Wchodziłeś, porównywałeś parametry, jechałeś za granicę, robiłeś sobie różne kierunki, research, co można zrobić, większość ludzi to zrobi. Teraz pytanie, dlaczego są ludzie skłonni zaangażować czas w coś? W czytanie długich artykułów, oglądanie długich materiałów wideo. Zobacz na YouTubie blogi podróżnicze. Tasiemce dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt minut ludzie oglądają. Dlaczego? Bo jest jeden warunek. Nie ma czegoś takiego jak za długa treść. Może być jedynie niezainteresowany czytelnik. Teraz zazwyczaj w firmie, jak mamy szefa albo dyrektora marketingu, który żyje na co dzień tym, to, to on nie jest tak zainteresowany jak ktoś, kto ma faktycznie problem.
Mhm.
Teraz jak ja bym chciał zbudować halę produkcyjną, miałbym wydać na to pięć, siedem, dziesięć czy dwadzieścia milionów, to pytanie, czy bym był zainteresowany dokonaniem najlepszego wyboru, czy zaangażowałbym minimum kilka godzin w to, żeby poczytać?
Nie, wystarczyłaby ci jedna rolka i tam, wiesz, jedno zdanie.
Tak, trzydziestosekundowe.
Jak, zbu- jak, jak zbudować halę tanio?
No, a później będzie taki barak, nie? Jak z drewna rozpadający się, nie?
<laughs> I behind the scenes.
Tak.
Ja
Możemy tworzyć długie treści. My na przykład tworzymy artykuły, które mają dziesięć stron na cztery i ludzie to czytają. pięćdziesiąt procent ludzi dochodzi do samego końca. Dlaczego? Ponieważ są to artykuły, które są bezpośrednią odpowiedzią na potrzeby i problemy tych osób. I teraz nie bójcie się robić na środku lejka już artykułów, które są edukacyjne, które są dłuższe, które są merytoryczne. I teraz co ważne, agencja S E O zrobi wam górę lejka, to te artykuły będą króciutkie, zajawkowe. Jeżeli będziecie króciutkie artykuły robić na środku lejka albo na dole lejka, to przegracie, bo to jest źle zrobione. Więc trzeba poszukać kogoś z innymi kompetencjami, kto umie środki lejka robić, tak? Więc to jest taka, myślę, że mega istotna rzecz, której większość ludzi nie potrafi rozróżnić.
Właśnie o to chciałem cię też zapytać. Jak, może nie jak rozpoznać, ale czym różni się content na górze lejka i na dole lejka?
Celem. Na górze lejka celem jest poinformować osobę, rozumiemy twój problem i umiemy go rozwiązać, a teraz idź w środek lejka i dowiedz się, jak to robimy. A na środku lejka celem kontentu jest pokazać, że my faktycznie umiemy rozwiązać twój problem, że rozumiemy twój problem, że mamy strategię czy system, jaki ten system czy strategia jest, że można nam zaufać, że robimy to wiele razy, że inni ludzie tacy jak ty też mieli efekty.
Mhm.
Oto takie efekty. Mniej więcej przedstawić na przykład ceny albo co nas wyróżnia. Więc zobacz, że cele są inne, więc faktycznie piszemy zupełnie coś innego.
I jeszcze raz yy, powiedz, dlaczego do tych treści na górze i na środku, czy na dole, gdzie treści są już sprzedażowe, wykorzystuje się, czy piszą je ludzie o różnych kompetencjach, czyli dlaczego inni copywriterzy piszą te treści na górze i inni na dole?
Mhm.
Z, jak, z czego, z jakich modeli mentalnych albo technik korzystają i dlaczego jest to tak ważne?
Bo na górze, jeżeli robimy na przykład działania S E O, to musimy znaleźć kogoś, kto rozumie to, jak działają roboty googlowskie, jak działa S E O, żeby być wysoko. Ale jeżeli robimy content już sprzedażowy, który na przykład czyta faktycznie mocno zainteresowany klient, to musimy mieć copywritera z umiejętnościami pisania sprzedażowego, tak? To są zupełnie inne stanowiska, jak kardiolog i okulista.
Mhm.
Ale zarymowałem.
Czyli yy, zaraz wlecimy w jakiś freestyle, e, czyli copywriter, mm, jakbyś go wyciągnął w sumie z tej roli i on jest, pisze rzeczy na dole, gdzie treści są sprzedażowe, de facto jest poniekąd sprzedawcą, który sprzedaje słowem.
<laughs> Tu, tu, tu. Tak, teraz zobacz, jeżeli mamy kogoś, kto prowadzi firmę produkcyjną, nie? To nie można powiedzieć, że jedna maszyna na hali produkcyjnej jest od wszystkiego.
Mhm.
Tylko jest bardzo jasny podział, jaką funkcję ma dana maszyna. I tak samo marketing i sprzedaż są na dzień dzisiejszy bardzo wyspecjalizowane. Jeżeli nie masz wyspecjalizowanych ludzi odpowiednio dobranych do ról, to będziesz przegrywał z firmami, które potrafią odpowiednio dobrać ludzi do odpowiednich ról.
Mhm.
Po prostu będziesz przegrywał.
Firmy nie wiedzą, w jaki sposób ocenić, czy te tworzone treści, ten content marketing jest jakościowy, czy nie, bo nawet jeśli już przejdą przez ten etap, że to nie będzie miłego piąteczku i jakiś mem, tylko jakaś taka treść, powiedzmy, że okołofirmowa, no to wciąż wyzwaniem jest ocenić, ok, czy, czy ten post, czy te treści faktycznie są jakościowe i odpowiadają na potrzeby naszych potencjalnych klientów.
Mhm. Mhm.
Bo wiesz, to może być bardzo ładna laurka, która nikogo nie zaciekawi, bo jest zbiorem ogólników, nie?
Mhm. Mhm. A wiesz, jak to zrobić?
To było pytanie. <laughs>
No, większość osób, które oglądają ten odcinek, nie wiedzą i co więcej, nie będą wiedziały, jak to zrobić, ponieważ ja nie przypominam sobie, że gdzieś w internecie były materiały, które mówią, jak to zrobić. Nie, nie kojarzę takich materiałów. I tu, tu jest pewien właśnie dysonans, że jeżeli nie znajdziesz kogoś, kto już to wie, to jest bardzo mała szansa, że ty i twoja firma będziecie to wiedzieć. I, i tutaj akurat jest pies pogrzebany, jak to dokładnie zrobić. I teraz tutaj wchodzimy między innymi w K P I tych poszczególnych platform, bo zupełnie inaczej mierzymy skuteczność reklam na Facebooku, zupełnie inaczej mierzymy skuteczność postów na Instagramie, zupełnie inaczej mierzymy skuteczność artykułów S E O i używamy zupełnie innych narzędzi. I sam fakt zrozumienia tego jest już dużym krokiem do przodu. I oczywiście to nie jest sprzedaż.
No a najczęściej to jest też kopiowanie ten sam post na każdej platformie.
<laughs> Większość firm sprzedaż, sprzedaż, sprzedaż. Tak, dokładnie. Więc to kompletnie nie ma sensu. I teraz tutaj zaplanowanie odpowiednio tych źródeł ruchu jest kluczowe do tego, ile będziemy mieli na koniec dnia transakcji.
Jeżeli źle to zrobimy i włożymy przypadkowych ludzi do naszego procesu zakupowego, handlowcy będą gadać z przypadkowymi zgłoszeniami, potencjalnymi klientami, którzy nie są potencjalnymi klientami, tylko przypadkowymi ludźmi i nie będzie transakcji.